Siemka widzowie, z tej strony Simba. Dzisiaj gramy w Doorsy po raz drugi odcinek, to już pod rząd. Nie ma niestety dzisiaj ze mną Sofixa, gramy sami, e, s, e, więc będzie trochę ciężej. Dzisiaj na pewno, na pewno będę próbował przejść Doorsy, bo ostatnio Sofix miał problemy z internetem. Ja też miałem zresztą, lagowało wam, widzieliście na odcinku lagi. Nic nie kupuję. Bez sensu, totalnie. Jak dorobię teraz trochę kaski w tym runie, bo ten, ten run będzie polegał na tym, że zbieram dużo kasy i żebym po prostu przynajmniej... Yy, no o to chodzi, że chcę mieć więcej tych coinów, takich klamek, to się chyba tak nazywa. Yy, I chcę przejść Doorsy. Chcę dla was przejść Doorsy. Yy, będziemy drugie drzwi. Chciałem coś zmienić w nagrywaniu, ale jednak mi się wydaje, że to bez sensu. Dobra, trzecie drzwi. Jak widzicie, no, zostawcie oczywiście taktyczną łapeczkę w górę. Dziękuję wam za, yy, dziękuję wam za kolejny, za poprzedni odcinek. Bardzo mi się podobało. dziewięć wyświetleń widziałem, że było, więc podoba mi się. Szkoda tylko, że komentarza żadnego nie widziałem. Jak zobaczycie, jak... Kurczę, dwa plastry akurat. O, one były przygotowane, bo to oko się tu zrespiło. Szóste. Teraz będą siódme. Ósme. Te bookshelfy wyglądają tak trochę dziwnie nowe. Te, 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 te szafki na książki wyglądają dziwnie. Te stare według mnie trochę ładniej wyglądały. Ostatnio dotrwaliśmy do biblioteki, z tego co pamiętacie. Pewnie. Kurczę, mogłem wziąć zapalarę albo latarkę. Jedenaste. Teraz będę tutaj dwunasta. O, ale jest pokój, więc w sumie go sprawdzę. Yy, yy, nie ma go. To tylko taki straszak. Dwunaste. W ogóle ostatnio znalazłem na drugich drzwiach krucyfiks na odcinku. Wpadajcie też w ogóle na kanał Sofixa. Zosta- zostawcie na nim łapkę w górę. Dobra, widzowie, nie będę przeszukiwał tego pokoju, bo to nie ma sensu po ciemku. Idę szybko, jak najszybciej po prostu otworzyć te drzwi, bo nie chcę iść po ciemku tutaj ten. Trzynaste drzwi.
czternaście. No i Screech. piętnaście. szesnaście. Mrygało. siedemnaście. Nie wiem, czemu mrygało, ale... Zostawcie lajka, jak chcecie więcej takich odcinków. Z Doorsów może zrobię jakąś serię, bo Doorsów naprawdę całkiem ciekawa gierka. Mm, sorry, że wam w poprzednim odcinku mówiłem o Rainbow Friends, ale miałem problem z YouTube'em, dlatego nie nagrałem ni nic oprócz tych Doorsów, bo problemy z YouTube'em miałem i... No właśnie. Bakalara. Subskrybujcie Sofixa, widzowie, to um, um, będę się, ucieszę się, bo to mój kolega. dziewiętnaście. Będzie mu na pewno bardzo miło, jak do niego wbijecie na kanał. Obiecuję, że to jeden z, jeden z kilku tylko odcinków na tym kanale, gdzie gram sam. Raczej będę się starał grać z innymi. Wiedziałem, że tym razem no nie było możliwe, że nie będzie, bo mrugały światła i tym bardziej pękały. Dwudzieste pierwsze. Dobra, może tutaj coś ciekawego będzie. O, tabletki. Takie średnio ciekawe, ale okej. Plaster, którego totalnie nie potrzebuję. Dla mnie mam nadzieję, że przejdziemy przynajmniej do figurek, bo samemu to naprawdę ciężko jest w to grać. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dobra, kasa. Dobra, nie leci. Myślałem, że będzie leciał. Na szczęście nie. Poprawiłem trochę ustawienia w, O B, w O B S-ie, poprawiłem trochę ustawienia. Mam nadzieję, że teraz wam nie będzie tak lagować, bo mi tak aż bardzo nie lagowało na odcinku. Lagowało mi, ale nie aż tak jak wam. Wam mocno bardzo lagowało. Mi nie aż tak bardzo. Przepraszam was za to. Mam nadzieję, że po poprawieniu ustawień w O B S-ie tak już nie będzie i będzie gra działała u was też tak płynnie jak u mnie, bo dzisiaj u mnie nie mam żadnych problemów z grą. Czemu ta piwnica?
Nie, ta piwnica jest zbyt duża. Od kiedy ta piwnica jest taka wielka? A ślepy jestem chyba. Ale naprawdę ta piwnica jest olbrzymia. Stare piwnice takie nie były. Ja w ogóle nie znam tych nowych piwnic, widzowie, byście musieli... W ogóle napiszcie w komentarzu, jaką grę chcecie następną. Ja w nią zagram, ale chodzi o grę typu... O, wiem, jaką grę następną nagram. dwudzieste szóste. Chyba mrygało, nie? Ja idę do tej. Mrygało, ale nie biegnie. dwudzieste siódme. Mryga. Dziwne. No. Mam nadzieję, że przynajmniej do biblioteki dotrzemy, bo teraz to jest ta nowa biblioteka, ona jest ciężka bardzo. No teraz nie wierzę, jak nie będzie. Dziwnie trochę leciał, ale wybaczam mu. dwudzieste dziewiąte. Dobra, i ucieczka przed Seekiem. Jezus, ja tak nie lubię w tą grę grać sam, widzowie. Naprawdę. Ja naprawdę wolę grać i nagrywać dla was filmy z Sofixem, a niedługo poznacie kolejnych dwóch członków ekipy, a to dopiero yy, i będziemy w czwórkę dla was nagrywać czasem, czasem w czwórkę. Ale teraz muszę uciec przed tym potworem wstrętnym. Ale ta ucieczka jest raczej prosta. Przód. Kiedyś ta ucieczka była, mam wrażenie, że trudniejsza, teraz jest łatwiej. Przód znowu. Teraz cały czas do przodu biegniemy, a kiedyś to trzeba było się rozglądać, teraz cały czas biegasy. U was może to wygląda to ciężko. Dobra, trzydzieste szóste. No i przetrwałem. Już, nie, już niedługo mamy bibliotekę z tym bibliotekarzem wstrętnym, który nas zabił w poprzednim odcinku. No ja oczywiście padłem specjalnie, tylko dlatego, że Sofix zginął, bo nie chciałem grać sam. No mówiłem, ja nie lubię grać sam w takie gry. trzydzieste siódme.
O, jaki fajny pokój. Ciekawe, kto tutaj spał, bo nie wierzę, że w hotelu taki pokój na kilka osób. Hmm, chyba że to jest dla jakiejś rodziny, która ma sześć... Ile tu jest w ogóle łóżek? Szóstka chyba. Jeden, dwa, trzy, a nie, czwórka. Ja, ja liczyć już. E, sześć szafek jest, a... Dobra, już na krucyfiks będzie mnie stać, widzowie. Jakiegoś potwora na pewno postaramy się złapać. No to się nie martw-, nie martwcie. Bo planuję zrobić maraton w końcu, że łapię potwory na krucyfiks. Dobra. Idziemy dalej. trzydzieści dziewięć. W którymś odcinku na pewno zagramy też w stare Doorsy. trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Na sto procent czterdzieści. No, miałem rację. Kurczę, te nowe piwnice nie są takie fajne według mnie. Stare według mnie były lepsze. Były takie łatwiejsze. Krócej się tej wajchy szukało. O, tym razem tutaj jest. No bo wiecie, stare były takie, że tutaj tylko się na lewo dało pójść tak lekko i, do, i tutaj takie była krata i tam do przodu i tam był tylko went i nic innego się tam nie dało zrobić tak naprawdę. I to tak łatwo było, że po prostu no speedruna w Doorsach można było łatwo zrobić. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Słyszałem psyt, ale to nie był taki prawdziwy psyt. cztery, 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 pięć. O, od razu klucz, więc nie muszę przeszukiwać pokoju, fajnie. cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem. No uwaga widzowie, teraz będzie stres. cztery, dziewięć. No już widać co tutaj te-, co teraz tu będzie. Dla mnie najgorszy level na s-, jak nagranie samemu. Mam budzik. Jezus. I się stresuję zawsze tą biblioteką, bo samemu nie umiem wgrać w nią. Łatwiej mi się gra właśnie z figura. Dobra, pójdę tym razem w tą stronę, bo może coś pójdzie.
Słyszę książkę, ale... Idź se, idź se. O tu. Nie lubię tej nowej biblioteki. Jak zagramy w starą wersję Doorsów, to wam pokażę, jak kiedyś wygląda biblioteka. I była dużo prostsza, naprawdę. Ona tu idzie. Figur, znaczy on. Jezu, no bo to nie jest ona, tylko on. Widzowie. Figura wal się. Ona może mnie goni tylko dlatego, że ma e, zatwardzenie. Tak mówił Sofix, to jest jego określenie. Tu nic. O, jest. Dobra. Dobra, ale mam szafę. Muszę się schować przed nią. Dobra, tu nic nie ma. O, no nie ma nic już. Dobra, wychodzę. To jest najgorsze miejsce w tej bibliotece. Jak ona tu przyjdzie, to ona od razu to może zabić. Znaczy on, Jezu, bo to jest on, to jest figur. Idzie. Nienawidzę tego momentu w grze. Obiecuję. O, idzie tu. Nie mówcie!
Dobra, minigierka, widzowie. Łatwa ona jest. Tylko wystarczy zręczność. To wystarczy trochę zręczności. Powinno wam wyjść. Klikajcie albo myszką, albo klawiaturą. Jak gracie na telefonie, to klikajcie no Q E. Na klawiaturze się klika Q E, bo tak... A myszką na prawy, lewy, nie? Przycisk myszy. Ja klikam klawiaturą, mi jest wygodniej klawiaturą. Dobra, a ja przy okazji sprawdzę, czy mam już cały kod. No. Kółko pięć, osiem, siedem, sześć i nie mam. Czyli jednak nie mam całego kodu. A już miałem taką nadzieję. Dobra, on tam daleko jest to. O, mam tą książkę ostatnią. No. Idzie tu, idzie tu. Ja się boję. Dobra, widzowie, uda nam się chyba. To jeszcze raz lecimy. pięć, osiem, siedem, sześć, osiem. <sighs> Jeszcze raz. pięć, pięć, osiem, siedem, pięć, osiem, siedem, sześć, osiem, pięć, pięć, osiem, siedem, pięć, osiem. Nie, siedem, osiem. Nie, tak, pięć, osiem. Nie, sześć, osiem. To robimy tak. pięć, osiem, siedem, pięć, osiem, siedem. Ale dajcie mi tą kartkę. sześć, osiem. Dobra, sześć, osiem, sześć, osiem. sześć, osiem. Udało się. Dobra, widzowie, przyszliśmy piątkę. pięćdziesiąt dwa i będzie leciał. Gdzie jest Jeff? A nie, on przecież teraz jest zmieniony. pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt cztery. Dobra, ale teraz będziemy mieli Jeffa. Kupimy sobie krucyfiks. I wydaje mi się, widzowie, że nie będę przechodził całej gry, bo się boję. Ja nie lubię tych ostatnich drzwi być sam, naprawdę nie lubię. Więc mi się wydaje, że dotrwaliśmy do bezpiecznego pokoju, czyli do Jeffa. No i teraz tak, tutaj. pięćdziesiąt pięć. Hmm. Kupię sobie. Cześć, Jeffus. I mi się wydaje, że tutaj zakończymy. Wiem, co zrobię. Kupię sobie krucyfiks. No. Dam mu tipa. Pójdę dalej. pięćdziesiąt sześć. Powiem za Larę, zapominam o niej cały czas. pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt osiem. Ja chcę ten, ja chcę po prostu złapać jakiegoś... Jak złapiemy, widzowie, jakiegoś potwora na krucyfiks. pięćdziesiąt dziewięć. O, leci. Jak złapiemy jakiegoś potwora na krucyfiks, to ja od razu kończę nagrywanie. O, właśnie. Udało nam się złapać Lasa. Ja w ogóle, widzowie, nigdy nie łapię potworów na krucyfiks, bo ja ich umiem przeżyć. No dobra, idziemy dalej. No ja będę, właśnie, znajdę jakieś jasne pomieszczenie. O, albo wiem, co zrobię. Ym, wiem, co zrobię, widzowie. Mam pomysł. Dobrze, widzowie, ja już wróciłem do mojego ukochanego miasta, czyli do Brookhaven. Będę się tutaj też z wami żegnał. Nie chcę iść dalej po prostu w tych Doorsach, bo te ostatnie drzwi są bardzo stresujące. Następny odcinek postaram się przejść Doorsy, to już będzie razem z Sofixem. Po prostu dzisiaj nie mam kontaktu z nim, tylko dlatego, że zapomniałem telefonu. Nie pytajcie czemu. Nie mam do niego, nie mam do niego jak zadzwonić, do nowej postaci. Też chciałem z nią dzisiaj nagrać odcinek z nowym członkiem ekipy, ale też ten też mm, nie ma telefonu. Więc, yy, więc po prostu nie mam telefonu, dlatego nagrywałem sam. I będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Będziemy wtedy już grać ekipowo w trzy osoby, bo czwarta osoba nie umie grać w Doors po prostu. Nie, że nie umie, tylko ich nie lubi i woli Rainbow Friends, więc z nią nagramy na pewno Rainbow Friends. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będziemy w kolejnym odcinku grać już ekipowo, całą ekipą. Do zobaczenia, widzowie, w kolejnych filmach. Pa!